W natłoku tegorocznych wydarzeń ujawniono informacje, które z pewnością umknęły wielu osobom. To, co za chwilę usłyszycie, może sprawić, że włosy zjeżą się wam na całym ciele. Skala tych rewelacji jest tak szokująca, że po ich poznaniu Donald Tusk powinien schować się ze wstydu.
Aż 65% Polaków przyznaje, że koalicja Tuska rządzi gorzej, niż się spodziewali. I nie chce się już uśmiechać. Wyobrażacie sobie Państwo? Zaledwie 730 dni Tusk doprowadził do wzrostu bezrobocia wśród młodych. W czwartym kwartale 2019 roku stopa bezrobocia wśród młodych osiągała 7,9%, co było najniższym poziomem w historii. A za Tuska w 2025 roku osiąga już niemal 13%, czyli wzrost jest dwukrotny. To jeden z najgorszych wyników Unii Europejskiej, największych wzrostów. No, warto się zastanowić, czy warto było wstać po tą pizzę w Jagodnie. 2 lata rządów Tuska to jest więcej niesamowitych osiągnięć. Wymieńmy tylko te najważniejsze. Bankructwo NFZ i gwałtowne pogorszenie dostępności do publicznej ochrony zdrowia. Likwidacja rekordowej liczby placówek medycznych, w tym oddziałów ginekologiczno-położniczych. Rekordowy deficyt budżetowy oraz gwałtowny wzrost długu publicznego z 49,5% PKB w 2023 roku, czyli w czasie ostatniego roku naszych rządów, do 60,3% PKB w 2025 roku i prognozowanych 66,8% w 2026 roku. Oznacza to wzrost długu publicznego Polski o blisko 18 punktów procentowych PKB w zaledwie 3 lata. Będzie to najszybszy przyrost długu wśród państw Unii Europejskiej. Oni po prostu topią Polskę i to są zwykłe fakty, twarda matematyka. Pierwszy raz od lat decyzja światowych agencji ratingowych zmieniły perspektywę Polski na negatywną. Oznacza to dla nas wyższe koszty obsługi długu publicznego oraz spadek atrakcyjności inwestycji naszego państwa. Pierwszy raz w historii trzeciej RP faktycznie rozmontowano do końca ustrój Polski. I za tym poszły pierwszy raz w historii trzeciej RP siłowe przejęcia instytucji państwowych, w tym prokuratury i sądów. Ostentacyjne niestosowanie się do wyroków Sądu Najwyższego. Przypomnę, w sprawie prokuratora krajowego każdy musiałby się zastosować, ale Tusk, jego ekipa nie musi, bo akurat dysponują policją i wojskiem. To jest pierwszy raz w historii. Tak samo w sprawie subwencji dla Prawa i Sprawiedliwości też nie zastosowali się do wyroku Sądu Najwyższego. To samo robią z ignorowaniem orzeczeń Trybunału Konstytucyjnego, która jest zresztą połączona z blokowaniem im środków, pomimo tego, że przecież jest to dalej konstytucyjna władza, konstytucyjna instytucja, oni nie mają większości do zmiany konstytucji, a po prostu bezczelnie sobie łamią, wyciągają sobie punkty z konstytucji i to jest pierwszy raz w historii trzeciej RP. Nigdy czegoś takiego nie mieliśmy. Polska de facto nie ma już trzeciej władzy, nie ma władzy sądowniczej. Część jest, jak oni to nazywają, neosędziów, część, jak widzicie, jest peosędziów, część tych wyroków, jak dla nich jest korzystna, to neosędziów, tak zwanych neosędziów uznają, część nie, część w ogóle odsunęli od orzekania, po prostu nie ma. Nie ma w Polsce władzy sądowniczej. To jest jedyne państwo w Unii Europejskiej. Przypomnijmy, że to, bo usłyszycie, że to wina PiSu, ale przypomnijmy tą całą historię Czyli tą nazwę neosędziowie to wymyślili oni. Dlatego, że w czasie naszych rządów musieli zewrzeć szyki ze swoimi sędziami i nie dopuścić żadnych nowych po to, aby się bronić przed odpowiedzialnością za te lata swoich rządów. I dokładnie tak to działało. To znaczy ci sędziowie po prostu ich bronili. Ci nie dopuszczali innych, a ci w zamian za to ich po prostu bronili. Układ ręka, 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 rękę myje. Mamy pierwszy raz od 35 lat takie procesy polityczne, gdzie mamy raport Rzecznika Praw Obywatelskich potwierdzający znęcanie się nad podejrzanymi w sprawie politycznej. I osoby za to odpowiedzialne nie dość, że nie poniosły żadnych konsekwencji, ale jeszcze zostały awansowane w nielegalnie przejętej prokuraturze. Do tego oczywiście doszło ordynarne skręcanie spraw karnych swoich ludzi, w tym tak oczywistych jak sprawa Nowaka. Skandaliczne rozkradanie środków z KPO, finansowanie luksusowych jachtów, spa dla rodzin polityków czy klubów swingersów. Do tego komuna wróciła na pełnej, a bohater czasów sowieckich i największej afery III RP, afery Rywina, został drugą osobą w państwie, marszałkiem Sejmu. Emeryci zostali pozbawieni należnych dodatków przy jednoczesnym przywróceniu wysokich emerytur byłym funkcjonariuszom SB. Gratulacje, koalicja 13 grudnia. Jak na 13 grudnia przystało. Do tego podjęcie próby manipulacji i skręcenia wyborów prezydenckich. Na szczęście dzięki interwencji Stanów Zjednoczonych, czy zachowania Hołowni, czy radykalnego spadku wtedy w sondażach Platformy, całe szczęście udało się tego uniknąć, ale nie ma żadnych wątpliwości, że oni taki manewr szykowali. Chcieli z Polski zrobić Rumunię. Przypomnę, że w Rumunii dokładnie kilka miesięcy temu zrobiono to samo, to znaczy, ponieważ wygrał nie ten kandydat, co trzeba, to po prostu anulowali wybory. I w Polsce chcieli zrobić dokładnie to samo. Ach, ci nasi demokraci, prawda? To jest pierwszy rząd w trzeciej RP, który w tak jawny sposób zadrwił sobie z własnych obietnic. To jest te słynne 100 konkretów, z których zrealizowano niewiele, a Tusk, jak w swojej słynnej wypowiedzi twierdził, że on dostał 30%, więc obiecał 30%. Idąc tym tokiem rozumowania, to znaczy, że gdyby wszyscy postępowali tak jak on, to to by oznaczało, że żadni politycy nie muszą dotrzymywać żadnych obietnic, bo nigdy żadna partia nie dostanie 100% poparcia. Więc on robi z własnych wyborców, z Polaków, zwykłych głupców. Publiczne wyrzeczenie się roszczeń reparacyjnych wobec Niemiec, ogromny skandal. Zablokowanie rozwoju żeglugi śródlądowej, degradacja Odry do roli Parku Narodowego, tak przygotowali taką ustawę. Kosztem interesów gospodarczych Polski, wstrzymywanie strategicznych projektów rozwojowych, centralny port komunikacyjny, energetyka jądrowa, projekt komputera kwantowego, ucieczka kluczowych inwestycji z Polski, w tym projektów amerykańskich takich jak Intel, rozbicie jednego z najlepszych w regionie zespołów do spraw sztucznej inteligencji, likwidacja sprawnie działającego zespołu do spraw innowacji w Instytucie Łukaszewicza i zastąpienie ich partyjnymi nominatami.
Spadek realnych dochodów rozporządzalnych gospodarstw domowych przy jednoczesnym wzroście kosztów życia. Spadek konsumpcji prywatnej w ujęciu realnym mimo wzrostu nominalnych wydatków budżetowych. Spadek inwestycji prywatnych jako udział w PKB, szczególnie w sektorach przemysłowych i wysokich technologii. No to właśnie to jest ta konsekwencja tych wyższych, tego co wyżej Państwu mówiłem, to znaczy po prostu rozwalili najlepszy zespół, który udało się zmontować w Europie do spraw sztucznej inteligencji, a sami Zielonym Ładem dobijają nasz przemysł. Do tego dochodzi spadek napływu bezpośrednich inwestycji zagranicznych w porównaniu do państw regionu Europy Środkowo-Wschodniej. Spadek produkcji przemysłowej w kluczowych gałęziach takich jak chemia, hutnictwo, przemysł ciężki, przetwórstwo. No, do tego dochodzi jeszcze siedząca cały czas nad naszą głową umowa z Mercosurem, która w tym roku ma być podpisana, którą forsuje partia, do której należy koalicja 13 grudnia, to znaczy EPP z von der Leyen na czele. Do tego ludzie Tuska przygotowali nowy plan budżetowy Unii Europejskiej, czyli kolejną siedmiolatkę, w którym planowane jest obcięcie środków na rolnictwo, obcięcie funduszy spójności, czyli tam, gdzie Polska najwięcej otrzymuje środków. Do tego w życie wchodzi pakt migracyjny. Polska na rok ma być zwolniona z tego, ale tylko na rok. A potem w Polsce, wiele na to wskazuje, stanie się to, co w innych państwach Unii Europejskiej. I do tego dochodzi tak, twarde dane. Spadek konkurencyjności kosztowej polskiej gospodarki wskutek rosnących cen energii i niestabilności regulacyjnej, czyli patrz to, co mówiłem przed chwilą. Spadek eksportu towarów wysoko przetworzonych i pogorszenie struktury handlu zagranicznego. Spadek udziału Polski w europejskich łańcuchach wartości na rzecz państw spoza Unii Europejskiej. Spadek bezpieczeństwa energetycznego poprzez blokowanie inwestycji, w tym atom i brak stabilnego miksu energetycznego, czyli ta dekarbonizacja ciągle europejska, czyli to szaleństwo niszczenia węgla, którego Polska ma najwięcej w Europie, który ciągle jest obkładany jakimiś nowymi zielonymi podatkami i dlatego Polska nie może być konkurencyjna. Spadek rezerw strategicznych państwa i zdolności reagowania kryzysowego. Spadek zaufania przedsiębiorców do stabilności prawa. I mamy rekordowo niskie wskaźniki nastrojów biznesowych. O, macie partię biznesową. Spadek pozycji Polski w międzynarodowych rankingach wolności gospodarczej i jakości instytucji. Ale zaskoczenie. Spadek liczby realizowanych projektów badawczo-rozwojowych finansowanych publicznie. Spadek efektywności wykorzystywania środków unijnych przy jednoczesnym wzroście kosztów administracyjnych. No to te słynne jachty. Spadek liczby patentów i zgłoszeń innowacyjnych w relacji do PKB. Spadek jakości kształcenia w szkolnictwie wyższym i odpływ młodych naukowców za granicę. Spadek prestiżu polskiej dyplomacji i marginalizacja Polski w kluczowych debatach w Unii Europejskiej. Ja przypomnę, że na początku był drugi wagon do Kijowa, pamiętacie to Państwo, a teraz podczas rozmów o przyszłości Polski w Genewie już nawet nie ma drugiego wagonu, tylko Tuska w ogóle nie ma, został odesłany do Afryki.
Po prostu hańba. Spadek zdolności koalicyjnej Polski w Europie Środkowej, rozpad dotychczasowych formatów regionalnych. Mówimy tutaj oczywiście o formacie wyszehradzkim, który kiedyś nas wyciągał do góry, a teraz dzięki Tuskowi po prostu nie ma nic. Spadek znaczenia Polski w relacjach transatlantyckich wskutek braku spójnej polityki zagranicznej i tego, że na przykład nie mamy dalej ambasadora w Stanach Zjednoczonych, ponieważ Tusk się upiera przy tym niekompetentnym klichu. Więc no my nie mamy podstawowego narzędzia państwa takiego jak my do prowadzenia polityki w Stanach Zjednoczonych. To jest kolejna hańba. Spadek wydolności administracji publicznej na skutek czystek kadrowych i wymiany ekspertów na nominatów politycznych. To po prostu można by było elaboratem ten temat pisać. Spadek morale w służbach mundurowych i odpływ doświadczonych funkcjonariuszy. No trudno się dziwić, skoro państwo dalej powołuje specjalne zespoły prokuratorskie i tak dalej, policyjne do spraw gnębienia własnych funkcjonariuszy za to, że bronili granicy. Spadek poczucia bezpieczeństwa obywateli przy wzroście przestępczości pospolitej. Kolejna choroba, która przyszła z Tuskiem. Spadek skuteczności państwa w egzekwowaniu prawa i wyroków sądowych. Tak jest jeszcze gorzej niż było. Spadek zaufania obywateli do instytucji państwowych, sądy, prokuratura, rząd. Spadek dzietności i brak jakiejkolwiek polityki, spójnej polityki prorodzinnej. No to chyba, że możemy to takimi nazwać, te wszystkie artykuły niemieckich mediów w Polsce o tym, że warto zdradzać żony, mężów, warto nie mieć dzieci, warto mieć zamiast tego psiecko i tak dalej. Spadek realnej wartości świadczeń społecznych w wyniku inflacji, spadek standardów debaty publicznej i brutalizacja języka i środków przemocy władzy wobec opozycji. Ktoś powie, ale może chociaż w spółkach Skarbu Państwa jest dobrze. No nie. W 2024 roku 19 państwowych spółek giełdowych zarobiło na czysto 10 miliardów złotych, czyli, uwaga, o 51 miliardów mniej. 51 miliardów mniej. To spadek o 83% niż za czasu naszych rządów. Więc podsumujmy Polaku. Odsyłają cię nawet z onkologii, ale w zamian za to te pieniądze idą na TVP w likwidacji, które tak się likwiduje, że za twoje pieniądze, które powinny iść na służbę zdrowia, prowadzi kampanie billboardowe tego po prostu chorego TVP i właśnie wyszło, że mają rekordowe wydatki na koncert Stinga. Czyli tak, nie ma na szpitale, a jest na koncert Stinga. Więc miało być 100 konkretów, a jest 100, ale w 100% rozmontowywane państwo. Jego ustrój nie istnieje, degradacja gospodarki, polityki zagranicznej, uderzenie w politykę historyczną i patriotyzm. Polska stała się znów pruską kolonią na posyłki.
Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Gorąco zachęcam do obejrzenia jednego z wyświetlanych filmów oraz do zostawienia subskrypcji na kanale. Bardzo pomoże to w zbudowaniu większych zasięgów. Do zobaczenia.